Cześć, już idę, chwileczkę, moment, daj mi chwilkę, nic nie robiłem, nic dziwnego, słowo. O, hej dziewczyno Charlie, co cię tu sprowadza? Śmiało wchodź, daj mi tylko...
Wow, nie marnował pan czasu.
Oj tam, mów mi tatuśku, albo nie, nie, mów mi Lu, więc co tam?
Więc jesteś królem piekła, tak?
Tak sądzę, a co?
Nie wiem, czy wiesz, kim jest Vox?
O, ten z telewizorem zamiast łba, wszędzie go pełno, gość lubi, jak się o nim dużo mówi.
Ty go słuchasz, czy coś?
Nie.
Więc pewnie nie wiesz, że Cwel oczernia Charlie i hotel od tygodni. Ona ma już dość. Myślałam.
Chwila, co robi?
Właśnie. Tak sobie myślałam, że mógłbyś go, no nie wiem, zajebać?
<laughs> Och, sorki, Anastazja, ale coś ci powiem. Nie mogę go zajebać. W zasadzie na tym polega to piekło. To nie jest zwykłe miejsce, to kara, a moją karą to jest to, że utknąłem tu z grzesznikami. Nie mogę nic z tym zrobić, muszę ich ignorować, są obleśni i żaden z nich nie zna się na musicalach.
Ale Vox o tym nie wie. Mógłbyś go nastraszyć, czy coś w tym stylu. W piekle w końcu kimś jesteś.
No nie wiem.
Poprosiłabym Alastora, ale jest zajęty i...
Nie, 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 czekaj chwilę, okej? Poradzę sobie z tym 500 razy lepiej niż ten durny czerwony głośnik, okej? Jeśli moją dziewczynkę dręczy tamten jakiś wax, to posmakować musi tatusia.
Nie mów tak, ale wspaniale!